Kitty zaprasza ciebie lekcje odrabiać. A to co, słuchawki? Po co mu słuchawki, skoro nie słyszy? Kurczę, no gdzie podziewa się ta Kitty? Nie mogę się doczekać, żeby poznać jej nowego chłopaka.
No nie przeżywaj, napisała, że będzie za godzinę.
Zastanawiam się, czy jest brunetem, czy blondynem.
A po co zgadywać? Niedługo się przekonamy. O, a oto oni.
Cześć! Poznajcie się, to mój chłopak Archie.
Jestem Chuck.
A ja Flora, miło mi cię poznać. Jak tam?
Ziomki, rzecz w tym... Ogólnie Archie jest głuchoniemy. Nie słyszy was.
Głuchoniemy? A jak się z nim komunikujesz?
Za pomocą gestów. Poza tym trochę potrafi czytać z ruchu warg.
A, rozumiem.
O.
Jestem Flora!
A ja Chuck.
No, to się poznaliście. Jestem pewna, że przyzwyczaicie się do Archiego i jego niezwykłości. A teraz proponuję wypić herbatę, bo trochę zmarzliśmy po drodze.
Okej, zaraz przygotuję. A czemu chodzicie bez kurtek?
To nie twoja sprawa, przyjechaliśmy samochodem. Chodźmy napić się herbaty. Chodźmy.
Przy okazji, Kitty, wciąż nie opowiedziałaś nam, jak się poznaliście.
A, poznaliśmy się na studiach. Archie nadepnął mi na stopę w czasie przerwy. Byłam wtedy taka oburzona. Pomyślałam, co za palant, nawet nie przeprosił. A potem dowiedziałam się o jego stanie. No i zaprosił mnie do kawiarni na kawkę w ramach przeprosin. I teraz jesteśmy razem.
Ta ciekawa historia.
I od razu zrozumiałaś jego gesty?
No na początku było ciężko, ale potem przywykłam. Przy okazji, wiecie jak w języku migowym pokazać słowo flora?
Jak?
No, to będzie tak. F, L, O, <laughs> R i A.
Niezłe. F. Oj, tak miało być. Wyszło, no to L, O, R.
Nie, R jest źle.
O tak?
Nie.
A jak? O tak?
O tak. O tak.
A jak?
O tak.
A o tak?
Tak.
I A.
Dobrze.
A jak jest Chuck?
Chuck będzie o tak. 3, A i K.
3 A K? Dobrze?
Tak. Kurczę, to takie ciekawe. A od jak dawna jest głuchoniemy?
Prawie od urodzenia.
Oho, i co, lekarze nie mogli nic zrobić? Wyleczyć go jakoś?
Jak widzisz, nie.
Dziewczyny, patrzcie, już prawie znam cały alfabet, patrzcie.
Kurde, ja też chcę się nauczyć. I mnie też naucz. No, co robisz?
A tak, uczę się języka migowego.
I jak? Idzie ci?
Myślę, że tak. A ty czego chciałaś?
Chciałam zaproponować, żebyśmy wspólnie ugotowały kolację.
Przepraszam, przede mną jeszcze cały rozdział nauki, ale mogę poprosić Archiego, żeby ci pomógł.
Archiego? Jesteś pewna, że powinnaś go pytać? On jest...
Jaki? Jakiś nie taki? To, że jest głuchoniemy, nie oznacza, że nie potrafi nic zrobić.
Kitty, przepraszam, nie chciałam cię urazić.
Ale i tak to zrobiłaś.
Okej, napisz do Archiego, że będę czekać na niego w kuchni.
Dobrze, idź, zaraz do niego napiszę.
O Boże. Dwa jajka. Cześć. O matko. I jak ci tam idzie? I tak mi nie odpowiesz. Super. O, słuchaj, przyniesiesz mi widelec? Widelec! Widelec mi przynieś! Co ty? Piłę mi przyniosłeś? Prosiłam o widelec. Czytaj z ust. Widelec! O, trzymaj. Tego potrzebuję. A teraz podaj patelnię. No, daj. Patelnia! Patelnia! Co ty mi przyniosłeś? Nie kable, tylko patelnię! Zabieraj. Skąd w ogóle wziąłeś ten przedłużacz? Nie woda, tylko patelnia! Tak, dobra, starczy tej twojej pomocy. Chodźmy, zabiorę cię do Kitty. Idziemy tam. Idziemy.
O, ziomki, właśnie miałem prosić Archiego, żeby mi pomógł z żarówką.
Słuchaj, lepiej zrób to sam. Nadal nie rozumiemy się zbyt dobrze.
No dobra,
Proszę, przyprowadziłam asystenta.
Oho, już zrobiliście kolację? Tak szybko?
No, prawie. Resztę już sama przygotuję. A wy możecie sobie poćwiczyć.
Język migowy?
Tak, właśnie. Tak jakby teorię.
Poprawić?
Poprawić.
No tak, jasne.
No dobra, to idę. Kurczę, mamy 30 osób w naszej grupie. Czemu akurat my musimy robić projekt z ekologii?
No nie płacz, to nie takie skomplikowane.
Wyłaź z tego swojego telefonu.
Tele.
Do roboty!
Dobra, jaki jest temat projektu?
Sprawdź na poczcie, prowadzący tam to wysłał.
Okej. Znalazłem, ratujmy naturę razem. Słuchaj, Kitty, dostałaś jakiś list z kliniki.
Daj to tu. Cholera. Nie mogę uwierzyć!
Co tam się dzieje?
Słuchajcie, cały czas myślałam o tym, jak przywrócić słuch Archiemu. Wysłałam maile do wszystkich nowoczesnych klinik. I jedna z tych klinik odpowiedziała, wyobrażacie sobie?
O, i co napisali?
Że mogą wyleczyć Archiego!
Super!
Tak, wyobrażacie sobie? Tylko on nic o tym nie wie. Archie mi wcześniej mówił, że jego choroby nie da się wyleczyć.
Wyobrażam sobie, jaki będziesz szczęśliwy.
Nie mogę się doczekać, żeby mu to wszystko powiedzieć. Oby szybko wrócił. A to chyba Archie. Chodź ze mną szybko, pokażę ci coś. Siadaj tutaj. O, spójrz. Przywrócą ci słuch. Czy to nie super? Nie cieszysz się? Chodźmy szybko. Źle się czujesz? Chyba nie masz gorączki. To okej, odpocznij. Później pojedziemy. Odpocznij.
Czy mi się wydaje, czy on nie jest zachwycony tą nowiną?
Co ty mówisz? Oczywiście, że się cieszy. Najwyraźniej naprawdę czuje się źle.
No dobra, to co robimy z naszym projektem?
Zrobimy go, Flora. Jakie mamy inne opcje?
Dawaj laptopa. I kto będzie mi dyktować?
Ja zajmę się plakatem. Niech Chuck dyktuje.
Chuck! Skończ grać na tym telefonie!
Hej!
No kurde, masz! Dyktuj mi!
No dobra. Urodził się w 1945 roku w Nicei we Francji, gdzie obecnie mieszka i pracuje.
Ty co, znowu zamierzasz się uczyć?
Aha, teraz Archiemu muszę pomóc z lekcjami.
Okej, to nie będę wam przeszkadzać.
Flora, idziesz na górę?
Tak.
Idź do Archiego i powiedz, że tu na niego czekam.
Okej. Kurczę, po co pukam? I tak nie usłyszy. Kitty! Zaprasza ciebie lekcje odrabiać. A to co, słuchawki? Po co mu słuchawki, skoro nie słyszy?
Siema! Mam dość tej uczelni. Każdy profesor czegoś ode mnie chce na koniec semestru. Mam już ich dość, wiesz? Wiem, że nic nie słyszysz. Po prostu musiałem się komuś wyżalić. Dzięki za wysłuchanie. Kurczę, telefon się rozładował. Nie zabrałem ładowarki. Ej, stary, daj mi na chwilę telefon. Muszę zadzwonić do Kitty. Ty, daj mi telefon! Telefon! O, spoko, też grasz w tę grę? Zobaczymy, na jakim jesteś poziomie. Ło kurczę, prawie skończyłeś! Ale jak mogłeś to skończyć, skoro w tej grze trzeba reagować na dźwięki? Dziwne. Co? A, musisz natychmiast wyjść. Okej.
Ale nuda. A jeszcze muszę napisać streszczenie tej książki. Muszę się zrelaksować. O, poszukam Archiego na portalach społecznościowych. Może dowiem się o nim czegoś nowego. Bo pytanie go zajmie wiele czasu. On w ogóle nie rozumie, o czym mówię. O, no wszystko jasne. Zdjęcia z Kitty, miłość i takie tam. O, a co to za strona? To chyba coś starego.
Zapraszam na tę fajną imprezę! Będzie super, dołączcie do nas!
Niemożliwe. Wychodzi na to, że przez cały czas Archie słyszał? Koszmar! Po prostu wszystkich nas okłamał. Muszę szybko powiedzieć o tym Jackowi.
No i masz na to jakiś pomysł?
Czyli trzeba go jakoś wywabić. To tak. Ja odwracam jego uwagę, a ty idziesz do pokoju i szukasz dowodu.
Okej, tylko...
Okej, poczekam tu na ciebie.
Halo, prosiłem, żebyś nie zawracał mi głowy. Nie dzwoń i nie pisz. Jestem zajęty. Ziomki, wróciłem. Prosiłem, żebyś nie dzwonił, kiedy tu jestem. Ta, wszystko okej. Też ich pozdrów. Dobra, nara. Kurczę, Archie wcale nie jest głuchoniemy. Muszę pilnie o tym powiedzieć Florze.
Chuck, mam dla ciebie wiadomość, będziesz w szoku.
Nie, to ja mam dla ciebie wiadomość.
Nie, ja mam ważniejszą. Archie nie jest głuchy.
Archie nie jest głuchy.
Chyba musimy pogadać.
Chodźmy na górę. No mów, czego się dowiedziałaś?
To tak, najpierw znalazłam słuchawki pod jego poduszką. Wtedy pomyślałam, po co mu słuchawki, skoro jest głuchy? A potem znalazłam w mediach społecznościowych jego stary profil, a tam było to wideo. O tutaj.
Zapraszam na tę fajną imprezę. Będzie super, dołączcie do nas.
A Kitty powiedział, że nie słyszy od dziecka.
Grubo.
A ty skąd wiesz, że Archie nas oszukuje?
Najpierw zobaczyłem grę na jego telefonie, w którą nie da się grać bez dźwięku. A przed chwilą słyszałam Archiego w łazience rozmawiającego przez telefon.
Tylko jednego nie rozumiem. Po co mu to wszystko? I dlaczego udaje głuchoniemego?
A dawaj, zapytajmy go, ale Kitty jeszcze ani słowa.
Okej.
Dzięki. Tak, ja idę. Zaraz wracam. Pa, pa!
No i wpadłeś, dzieciaku!
Nie chcesz nam czegoś powiedzieć?
Tak to możesz sobie Kitty pomachać. My wiemy o tobie wszystko.
Jak co, to drzwi są zamknięte. Dobra, poddaję się. Czego chcecie?
Czego ty chcesz od Kitty? Dlaczego wymyśliłeś to całe show?
Ponieważ Kitty podoba mi się od dawna, ale nigdy nie zwracała na mnie uwagi, więc postanowiłem udawać głuchego. Jak widzicie, zadziałało.
I dlaczego mamy ci niby wierzyć?
No ale to prawda. Podłączycie mnie do wykrywacza kłamstw?
No załóżmy, że to prawda.
I kiedy zamierzałeś powiedzieć jej prawdę? Przecież nie będziesz udawał wiecznie. Nie wiem. Boję się tylko, że jak jej wszystko powiem, to mnie zostawi.
No to tak, dajemy ci 2 dni na wyznanie Kitty prawdy. Inaczej powiemy jej my.
I wtedy na pewno cię zostawi, więc lepiej sam się wyspowiadaj. Dobrze, spróbuję.
Ciekawe, jak zareaguje Kitty, gdy się dowie.
Wkrótce się dowiemy.
Dawaj, Flora, ty pierwsza, rzucaj! Archie, twoja kolej.
Dzięki. Rzucam. O!
Nieźle. Dawaj, Archie.
Kurczę, teraz ja. Oj, troszkę za słabo.
O, 1-1.
Okej, nadal rzucam. O! Nie ma. Teraz rzucę jeszcze jeden i wszystko wygram.
No i tyle, Flora wygrała.
Jeszcze. Dobra.
Wróciłam!
A wy co tu robicie? A tak postanowiliśmy pograć w grę.
Dobra robota, jak wam idzie z Archiem? Rozumiecie go?
Aha, tak. Jakbyśmy jednym językiem rozmawiali.
No super, mogę dołączyć?
Jasne, chodź, dołącz.
Archie, daj mi czapkę. Czapkę, teraz ja będę grać.
Będziesz grał? Weź pierścienie.
Masz pierścienie.
I dla ciebie pierścienie.
Dziękuję. A co, tylko trzy?
Usiądźcie dalej, bo tak jest nie fair.
Archie, przesuń się proszę.
Dobra, dawaj. <laughs>
<laughs> Nie ma.
Nie ma. Dlaczego mam tak mało pierścieni?
Po trzy.
Dlaczego on ma duże, a ja mam małe? Dlaczego ja mam tylko małe?
No rzucaj.
Co ty robisz? Nie trafił. Co ty robisz? Dlaczego ja mam małe pierścienie? O! Udało się! Masz duże pierścienie.
Kitty wygrała tyle. Koniec.
Kurczę, super!
Przy okazji, Kitty, kiedy ciebie nie było, Archie i ja trochę się kontaktowaliśmy i ma dla ciebie pewne wieści.
Ale ciekawie. Mam nadzieję, że wieści są dobre.
Oczywiście! Ty, Kitty, mów!
Bilety do kina? O wow! Archie, jesteś takim romantykiem!
Flora,
Co ty tu robisz?
Siedzę w telefonie. Chciałam posiedzieć i pomyśleć.
W toalecie?
Tak.
Dobra. Zrobisz mi makijaż?
A ty dokąd idziesz?
Na randkę z Archiem.
Dobra, dawaj. Jak cię pomalować? Puder dawaj.
Cokolwiek. Powiedziałaś, że mnie pomalujesz.
No mogę.
No to maluj. Cześć. Potrzebuję jeszcze 5 minut. I pójdziemy.
Mhm. Och, zupełnie zapomniałam. Archie ma dla ciebie niespodziankę. Chciał ci o niej powiedzieć tuż przed randką. Opowiedz Kitty o niespodziance.
Boże, Archie, tak mnie rozpieszczasz. Co to za niespodzianka?
Wow, jakie to piękne! Założę to i pójdziemy na randkę. Flora, pomóż mi zapiąć. Szybciej!
Gotowe.
I jak? Pasuje mi?
Bardzo.
Pójdę tam i spojrzę w lustro. Tu jest jakieś dziwne. Chcę to zobaczyć.
Drzwi zamknij. Słuchaj, dzieciaku, zamierzasz wyznać to Kitty? Czemu cały czas się ociągasz?
Cicho bądź, zbieram się. Po prostu szukam odpowiedniego momentu.
Miałeś mnóstwo odpowiednich momentów, a ty się nadal wygłupiasz.
Nie krzycz. Obiecuję, teraz się przyznam.
Masz to zrobić na dzisiejszej randce! Rozumiesz?
Boże, Flora, co ty robisz?
Ja właśnie wyjaśniam Archiemu, jak wirtualny świat może zmienić nasze życie.
Nie było mnie 2 minuty. Jak udało wam się to omówić?
Chcesz, żebyśmy mieszkali w Minecrafcie? <laughs> No, znasz mnie. Jestem bardzo towarzyska. Lubię Minecrafta, Brawl Stars, Robloxa. Ziomki, a wy lubicie Minecrafta, Brawl Stars i Robloxa? Napiszcie w komentarzach, spotkamy się i zagramy.
Dobra, musimy iść, Flora. Dzięki za makijaż. Chodźmy. Mój chłopcze.
Nie ma za co.
Pa, pa. Ziomki, dajcie lajki.
Uuu. O. I paluszki.
Cześć! A co wy tu robicie?
No wiesz, nudzimy się, zabijamy czas.
No jasne.
A jak tam spacer? Może coś ciekawego wydarzyło się na randce?
Oj, było mnóstwo ciekawych rzeczy. Na początek poszliśmy do kawiarni, żeby napić się cappuccino z mlekiem kokosowym. To naprawdę smaczne. Potem spacerowaliśmy po parku, jeździliśmy tam konno, na rollercoasterze. Było naprawdę fajnie. No a na sam koniec poślizgnęłam się i upadłam i Archie i ja leżeliśmy w śniegu i śmialiśmy się.
I to wszystko?
No tak, a co jeszcze miało być?
No to tak! Starczy tego! Jeśli Archie się nie przyzna, to ja ci powiem. Kitty, cały ten czas Archie cię okłamywał. Tak naprawdę nie jest głuchoniemy. On słyszy i mówi. Jest całkowicie zdrowy.
Archie, to prawda?
Tak.
Jak mogłeś? Dlaczego to zrobiłeś?
Ponieważ mi się podobasz, ale nigdy nie zwracałaś na mnie uwagi, więc postanowiłem się wyróżnić w taki sposób.
O, świetny sposób.
Sam to wymyśliłeś? To ja uczę się języka migowego. Pytam lekarzy, jak przywrócić ci słuch.
A okazuje się, że cały ten czas naśmiewałeś się ze mnie.
Kitty, wybacz.
Nie wybaczam. Nawet nie chcę cię widzieć.
No i co, zadowolona?
A, więc cały czas okłamywałeś Kitty, a winni jesteśmy my.
Dobra robota, Archie. I co ja mam teraz zrobić? Myślicie, że mi wybaczy? Nie chcę jej stracić.
Nie wiem.
To muszę się zgodzić na wyprowadzkę. Jaką wyprowadzkę? Mama chce się przeprowadzić do innego miasta. No, ale nie zgodziłem się z powodu Kitty. No, ale teraz już mnie nic tu nie trzyma.
Dobra, przestań marudzić. Pomogę ci z Kitty.
Serio? A dlaczego chcesz mi pomóc?
Ponieważ wyglądasz na normalnego faceta. Poza tym incydentem, tą historią. I Kitty była z tobą szczęśliwa, więc zrobię wszystko, co w mojej mocy.
A, Flora, dziękuję ci. Chcesz jeść? Zwariowałeś? Nic teraz nie przełknę. Jak tam chcesz.
Nie chcę nikogo widzieć. Kitty, musimy pogadać. Nie chcę z nikim gadać. I tak będziesz musiała mnie wysłuchać. Wiem, że jesteś teraz zła i zraniona, ale Archie cię naprawdę kocha.
A skąd mam wiedzieć, czy to prawda, czy nie?
A co nie widać po nim? Robi dla ciebie wszystko.
No i co? I tak nie mogę z nim być po czymś takim. I nawet nie próbuj mnie namawiać. Nie chcę go widzieć.
No, tym to już nie musisz się martwić. W ogóle go nie zobaczysz.
Jak to?
Przeprowadza się na stałe do innego miasta.
Jak to? A chociaż nie obchodzi mnie to. Okej, powiem mu to.
Co wy tu robicie?
Rozmawiałeś z Kitty? Co powiedziała?
Niczego dobrego nie powiedziała. Jak można było się spodziewać? Nie chcę cię widzieć.
Ach, rozumiem. No dobra, na mnie czas.
Odprowadzimy cię.
Co tu się stało?
To naprawdę się przeprowadzisz?
Ta, nic mnie już tu nie trzyma.
Nawet ja?
Kitty?
Myślałam sobie i ogółem... Ja wybaczam ci. Nie chcę, żebyś odchodził.
Poważnie?
Hurra! No dalej, przytulcie się!
Tylko obiecaj, że już nigdy więcej mnie nie okłamiesz.
Obiecuję, klnę się na życie.
W przeciwnym razie cię zabiję. Ziomki, spodobał wam się nasz happy end? Jeśli tak, dajcie lajka temu filmowi.
I nie zapomnijcie subskrybować kanału!
Wszystkim pa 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 pa!
Wszystkim pa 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 pa!
Kitty?
Przyszłam ci powiedzieć, że... Nie wybaczam ci. Możesz iść gdzie chcesz.
Ziomki, to było drugie zakończenie. Napiszcie w komentarzach, czy wolicie dobre, czy złe. My wolimy złe.